Tak czułam, że przed moje życie skończy się, ja chcę jeszcze raz być tutaj, więcej czuć, jak moja mama żyła.
Mhm. Mhm.
Bardzo lubiła Suwałk, bardzo.
A, przy...
Moja mama to Glikson.
A jak miała na imię mama?
Stella, siostra Raja, siostra Mary, siostra i mama Stella.
Mhm. Aha. Mhm.
Trzy dziewczynki. Jej mama Hinda.
Mhm.
Ojciec Oskar.
Mhm.
On miał konie i wagony. O, on jechał do różne miejsca.
Mhm.
To było... Oni, tak, oni byli w stan bardzo dobry.
To znaczy przewoźnikiem był, tak? Aha. Mhm.
E, ta praca.
Finansowo byli dobrze ustawieni, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Dlatego to, co on robił, ja myślę, to była praca bardzo dobra.
Mhm.
I jakiś okres on nie czuł dobrze, kasłał. To było przed wojna druga.
Mhm.
Jak wy mówicie na wojna druga, Hitler okropna.
Tak. Mhm. Tak.
To dlatego ja wiem, że on umarł, nie wiedzą od czego, chyba to był rak.
Mhm.
On umarł i on tutaj w cmentarz żydowski tak pochowany.
Pochowany. Mhm. Mhm.
sto procent.
Mhm.
To ja wiem sto procent. Teraz w Suwalki mamy Jair Stern, Abram Stern. Tak.
Mhm.
On brat Dodek Stern.
Mhm.
I Dawida.
Dawida, brat. Mhm.
A.
Mhm.
Znałaś Dawida? Dawid Stern?
Y, czytałam.
Jego żona Hinda, Szmerling, Szperling ona, kuzynka moja mama.
Mhm. Mhm.
I mama Dawid Stern, Jair Stern, urodziła tutaj te wszystkie baby.
Mhm. Mhm.
Pomagała dla te panienki, co byli w ciąży. <laughs> Ja nie wiem, ja nie mam wszystkie słowa, widzisz.
Mhm. Ona była akuszerką.
Akuszerką. Mhm.
Tak, ona była akuszerką też, tak.
Mhm.
I też mama moja urodziła.
A ojciec był dentystą.
O. Tak, tak.
Stomatolog. Mhm.
I Jair Stern był bardzo postojny, bardzo, tak.
Tak, widziałam.
I moja mama nie myślała politycznie, była malutka, jak on, wcale nie. Ale ona mówiła, ja posłam, gdzie on był, ten guide, bo on był taki postojny.
O,
Coś. Wiecie jak to, jak my jesteśmy młodzi.
tak.
Tak. Dodek ciągle opowiadał, że tutaj jest człowiek, co pilnuje dla nas na cmentarz.
Ale to idziemy jak mamy, jeżeli mamy.
Jente, bat Rabbi Meir Lipski. To betula, to taka, co jeszcze nie była z mężczyzny, panna.
Mhm.
I wtedy jak pokazają ten drzewo, złama, tak, że
Złamane drzewo.
To brzoza?
to ktoś młody.
To brzoza? Betula?
Tu,
Czy, a, napisane.
Mhm.
Mhm.
to betula.
Dobra.
To ptaszki. זה משהו עם חודש תשרי, יורם. To te litery P Nun, to po nikbar o nikbera. Tutaj, to nie tutaj jest. Tutaj kładli go.
Tu spoczywa. Tu spoczywa myślę.
Ta sytuacja, że zakładają, kto umarł.
Spoczywa, tak?
Czyli tu spoczywa.
Rackawicki. Prawda, to imię, ja myślę, że słyszę. Po menucha. To jest tu pisane, pani ważna i skromna, droga i uczciwa. Tak? To jest raz człowiek uczciwy. Wlateriański, jest takie imię? Ja myślę, to Abba Jakow. Wy macie ten imię Kuba. Kuba to tak, Jakub.
Kuba. Jakub. Mhm.
Fejga Lea, pani
Mhm. Tak.
Magen Dawid. Ine tu jeszcze raz, co mówiliśmy, ten Pejnun.
Mhm. Tak.
Sara Moril. To człowiek ważny.
A czy księgi to nie świadczą o tym, że to był uczony człowiek?
Ja myślę, bo też teraz, jak myślę, chcę mówić, że on był ważny dla drugich.
Mhm.
Ludzie myśleli, że on człowiek ważny.
Poważany.
Tak, tak. E, on był od rabi. Tu mówią, że ona była ta pani stara.
Mhm.
האישה הצנועה והכבודה, הזקנה. זקנה to stara. Ładnie.
To rodzice pisają nasza córka Betula. Co mówi, pamiętam, mówiłem to Betula, że
Złamane drzewo.
Drzewo
Drzewo
tak.
złamane.
złamane.
Tak.
Mhm.
Ten drzewo. Ładnie. To robili jak u nas w nasza Tora jest te dziesięć aseret adibrot. Jak wy mówicie?
Przykazań.
Dziesięć.
Tak?
Przykazań, tak.
Przykazań dziesięć.
Nie wolno kłamać.
Mhm.
Dziesięć przykazań, tak.
Tak. To tak wyglądają, że mają
Tablice.
Mhm. Podzielone.
tak.
Mhm.
To tak.
Mhm.
To ładnie. Nigdy nie widziałam takie. Ja zadowolona, że przyszłam tutaj.